Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina, witam i zapraszam. W dzisiejszym programie, jak zawsze, przedstawimy Państwu podsumowanie ostatnich polskich tygodni w wydarzeniach, które utrwaliła nasza kamera. A niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem były obchody rocznicy bitwy pod Kircholmem. W dniu 27 września w Salaspils odbyły się wspaniałe uroczystości z okazji 420. rocznicy bitwy pod Kircholmem, jednego z największych zwycięstw Polaków w historii wojen polsko-szwedzkich.
Wydarzenie zorganizowane zostało przez ataszat obrony ambasady RP w Rydze pod honorowym patronatem ministrów obrony Narodowej Rzeczypospolitej Polskiej i Republiki Łotewskiej we współpracy z władzami miasta Salaspils, polskim kontyngentem wojskowym, ambasadą Republiki Litewskiej oraz Fundacją Obowiązek Polski. W oficjalnym otwarciu 27 września uczestniczyli łotewski minister obrony Andris Spruds, podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej Stanisław Wziątek oraz reprezentujący dowódcę generalnego rodzajów sił zbrojnych generał brygady Jan Wojno, a także inni wysocy rangą przedstawiciele sił zbrojnych RP i państw współtworzących Brygadę Wielonarodową NATO oraz Korpusu Dyplomatycznego. Przybyli ambasadorzy Rzeczypospolitej Polskiej, Republiki Litewskiej i Królestwa Szwecji, lokalni mieszkańcy i Polacy z całej Łotwy. Złożono wieńce pod polskim i szwedzkim pomnikami bitwy. Oprawę muzyczną parady przez Salaspils zapewniły orkiestry wojskowe z Polski, Litwy i Łotwy.
Kircholm to wspólne dziedzictwo narodu polskiego, litewskiego, łotewskiego. I ta 420. rocznica warta jest szczególnego zaakcentowania, pokazania, że to i wspólne dziedzictwo, i wielka chwała oręża polskiego, wielka chwała polskiej husarii. Bardzo nam zależy na to, aby wzbudzać takie patriotyczne, proobronne postawy nie tylko w Polsce, ale we wszystkich państwach, które są naszymi sojusznikami. I cieszę się bardzo, że możemy Dzisiaj zaprezentować rekonstrukcję tej bitwy tu na łotewskiej ziemi pod Kircholmem.
Rekonstruktorzy z Fundacji Obowiązek Polski przy wsparciu województwa podlaskiego zaprezentowali bogaty program kulturalny, w tym rekonstrukcję bitwy, pokazy husarskie, pokaz tańca staropolskiego oraz koncert pieśni rycerskich w wykonaniu Starosielskiego Bractwa Śpiewaczego.
No, mamy z Polski, prawda, elitę husarii, mamy też Szwedów konnych, kilkudziesięciu, ponad nawet 40, około 50 piechoty szwedzkiej, polskiej, armaty, prawda, więc tutaj się sporo będzie działo. Po raz pierwszy w historii nowożytnej na tych polach Kircholmu odbędzie się rekonstrukcja bitwy pod Kircholmem. No i oddajemy chwałę dla genialnego dowódcy, czyli hetmana Jana Karola Chodkiewicza, którego geniusz spowodował, że Polacy przy stracie 100 husarzy rozgromili elitarną armię szwedzką. Około 10 tysięcy Szwedów poległo tutaj, król mało też nie zginął, przez to ocalała Ryga, wierna królowi Zygmuntowi. Cały świat o tym wielkim zwycięstwie się dowiedział i naprawdę warto tą historię Polski zwycięskiej kultywować, po to tu jesteśmy.
Dzisiaj jesteśmy tutaj z całej Polski, tylko że jest nas tak naprawdę niedużo osób, bo jest około 60 osób. Część się odtwarza jako Szwedzi, no bo przecież to była bitwa między Polakami a Szwedami, a część jest nas jako Polaków. Ale przyjechaliśmy tak naprawdę z całej Polski, bo są ludzie z Warszawy, z Łańcuta, z Rzeszowa, no ja jestem akurat z Moniek, z Białegostoku. Także jesteśmy z całej Polski. Taka grupa zbierana, powiedzmy, na hasło i przyjechaliśmy tu wszyscy.
Jako pikinier moim zadaniem jest tutaj ochrona muszkieterów, także ochrona ich przed jazdą, przed polską husarią. No i moim podstawowym uzbrojeniem jest ta kilkumetrowa pika, która jest dość długa właśnie dlatego, że była używana także przeciwko konnym. Husaria też miała swoje długie kopie, więc nasze piki też musiały być długie. Mam tutaj napierśnik jako ochronę i broń boczną.
Jak pan sądzi, dużo waszych Szwedów dzisiaj zginie?
No taka będzie nasza rola dzisiaj, by <laughs> ulec mniejszym, no ale zwycięskim, bo tak było w 1605 roku.
Zwyciężymy, oczywiście zwyciężymy, bo jak żeby tutaj mogło być inaczej. Także jesteśmy nastawieni bardzo bojowo, pozytywnie. Mam nadzieję, że się uda cała akcja i że będziemy tutaj fajne widowisko zrobimy.
Kulminacyjnym punktem obchodów była spektakularna rekonstrukcja bitwy. Pokaz husarii w pełnym galopie z kilkunastoma końmi zapierał dech w piersiach. Szarże, pojedynki konne, dynamiczne harce I słynna scena udawanej ucieczki zakończonej frontalnym atakiem husarii między szwedzkimi pikienierami, wszystko to oddało dramatyzm i geniusz taktyczny historycznego starcia. Widzowie mogli usłyszeć przemowę hetmana Chodkiewicza, który zagrzewał wojsko słowami „policzymy ich, jak pobijemy”. Szwedzkie oddziały zaprezentowały perfekcyjną musztrę, realistyczne ataki z użyciem kopii i muszkietów, a także inscenizację wystrzału armatniego, który w swawolny sposób ukazał dramat żołnierzy ginących na polu bitwy. Obóz wojskowy tętnił życiem. Dzieci i rodziny przymierzały stroje, rozmawiały z rekonstruktorami, poznawały realia XVII-wiecznego życia wojskowego. Niektórzy uczestnicy po raz pierwszy oglądali rekonstrukcję historyczną. Chargé d'Affaires ambasady RP w Rydze powiązał wydarzenie historyczne sprzed 420 lat z teraźniejszością.
Myślę, że przez wspólną historię budujemy wspólną tożsamość i też ucząc się na doświadczeniach historycznych, zarówno tych dobrych, jak i tych złych, stajemy się mocniejsi, bardziej solidarni i dzięki temu możemy ufnie wspólnie patrzeć w przyszłość. To, co się zdarzyło 420 lat temu, jest wspólnym dziedzictwem. To nie jest tylko dziedzictwo Polski, dziedzictwo Litwy, ale również dziedzictwo Łotwy i też chcemy przekonywać ich do tego, że mogą być dumni z tego, co się działo i jednocześnie wyciągać wspólne wnioski. Także myślę, że tak jak te skrzydła dodawały energii polskiej husarii kilkaset lat temu, tak też myślę, że energii dodają naszym polskim żołnierzom, którzy w tej chwili służą na Łotwie, broniąc naszej wspólnej wschodniej granicy, granicy NATO i granicy Unii Europejskiej.
Dzięki temu triumfowi Kircholm na długie lata stał się symbolem militarnej potęgi Rzeczypospolitej, a husaria zyskała legendę niezwyciężonej formacji kawaleryjskiej, budząc respekt i podziw w całej Europie. Wspólne świętowanie 420. rocznicy Kircholmu ma znaczenie wykraczające poza samą historię. To okazja, by przypominać o współpracy narodów Europy Środkowo-Wschodniej, które dziś, tak jak w przeszłości, muszą działać razem w obliczu wyzwań bezpieczeństwa.
6 października w teatrze w Dyneburgu panowała świąteczna atmosfera. Właśnie tutaj odbyła się uroczysta gala z okazji świętowania Dnia Nauczyciela pod hasłem Nauczyciel, inspirator i mistrz. Uroczyste uhonorowanie nauczycieli za ich poświęcenie i wkład w edukację kolejnego pokolenia stało się w Dyneburgu piękną tradycją.
Tego dnia 113 nauczycieli zostało uhonorowanych specjalnymi nagrodami, których praca codziennie rozpala światło wiedzy i odkryć w życiu uczniów.
W uroczystości uczestniczyli również przewodniczący Rady Miasta Dyneburga Andrzej Elksinsz oraz Liwia Jankowska, przewodnicząca Komisji Edukacji i Kultury Rady Miasta Dyneburg. Za znaczący wkład w edukację młodego pokolenia, wdrażanie zróżnicowanego procesu nauczania sprzyjającego aktywności poznawczej i kreatywności uczniów, skuteczną organizację pracy dydaktycznej oraz zaangażowanie w budowanie współpracy i motywowanie każdego ucznia do osiągania pełnego potencjału, nauczyciele zostali uhonorowani nagrodami i dyplomami w różnych kategoriach. Wśród wyróżnień znalazły się m.in. tytuły Młody Nauczyciel oraz Życiowe Powołanie. Po raz kolejny przyznano również specjalną nagrodę Dobroczyńca Roku, dedykowaną organizacjom społecznym, osobom i firmom, które przez cały rok szkolny aktywnie wspierały miejskie szkoły oraz system edukacji. W tym roku zaszczytny tytuł Dobroczyńcy Roku otrzymał kierownik Wydziału Konsularnego Ambasady RP w Rydze, pan Mariusz Podgórski, w uznaniu za wsparcie polskiego szkolnictwa i działań edukacyjnych. Serdecznie gratulujemy.
W pierwszą sobotę października odbyło się 16. Dyktando Polskie na Łotwie. Co roku gromadzi ono miłośników języka polskiego i odbywa się w Polskim Gimnazjum w Dyneburgu. To świetna okazja do sprawdzenia swojej wiedzy z ortografii i interpunkcji.
W południe sala Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego w Dyneburgu wypełniła się młodzieżą szkolną, osobami dorosłymi i seniorami. Tego dnia każdy chciał pokazać swoje umiejętności i zostać mistrzem polskiej ortografii. W tym roku w 16. dyktancie polskim na Łotwie wzięło udział ponad 120 uczestników z Dyneburga, Krasławia, Rygi i Rezekne.
Dyktando Polskie na Łotwie organizujemy już po raz 16 lat. I rzeczywiście jest to impreza, która, możemy powiedzieć, ma już swoją tradycję. Co roku uczestnicy z różnych miejsc, z różnych ośrodków szkolnych, miejskich rywalizują ze sobą w takim turnieju ortograficznym. Co roku tekst przygotowuje pani profesor Awramiuk, więc jest to taki tekst, który wynika z obserwacji i z doświadczenia pobytu na Łotwie. W tym roku tekst miał swoje miejsca, które możemy uznać za miejsca trudne, ze względu na fonetykę, ze względu na zawiłości ortograficzne albo na taką nietypowość wyrażeń, jak na przykład co i róż, tak, który okazał się, ten zwrot okazał się jednym z trudniejszych zwrotów w tegorocznym dyktandzie. Tegoroczne dyktando upływało pod znakiem ekologii. Wspólnie pisaliśmy tekst, w którym zastanawialiśmy się, co zrobić, aby ta nasza planeta nazywana Ziemią miała się jak najlepiej.
I teksty, które pojawiają się na dyktandzie, nie są tekstami upstrzonymi jakimiś zawiłościami ortograficznymi. Są to teksty, które sprawdzają język, którym się posługujemy, mówiąc. Natomiast to nasze dyktando co roku organizowane jest taką imprezą, która prowokuje do sprawdzenia takiej swojej świadomości językowej i zadania sobie takiego pytania. Wiem, jak to powiedzieć, ale czy wiem, jak to zapisać? W tym roku nikomu nie udało się napisać tekstu bezbłędnie. W historii dyktanda polskiego na Łotwie tylko raz, tak jak pamiętam, a byłam na wszystkich dyktandach, udało się napisać pracę bez żadnego błędu ortograficznego, interpunkcyjnego. W tym roku osoba, która zdobyła tytuł mistrza, popełniła mniej niż 4 błędy.
Pierwszym wicemistrzem ortografii polskiej na Łotwie w tym roku został Stanisław Januszkiewicz z Dyneburga, drugim dyrektor polskiego przedszkola Anżela Dubowska, a trzecim Nikola Luberacka z Rygi, m.in. zwyciężczyni ubiegłorocznego dyktanda. Grand Prix i tytuł mistrza ortografii na Łotwie w tegorocznej edycji dyktanda zdobyła Irena Wilcynia z Dyneburskiego Centrum Kultury Polskiej.
Uważam, że warto uczestniczyć w tego typu wydarzeniach, pisać te dyktanda, dlatego że najczęściej na co dzień korzystamy z komputera, drukujemy po prostu, komputer poprawia nam błędy i z tego powodu po prostu już zapominamy po trochu, jak te słowa piszą się. A jak trzeba napisać coś ręcznie, to się okazuje, że już nie pamiętamy ani zasad pisowni, ani tego, jak te słowa wyglądają, bo słyszymy, jak brzmią, nie zawsze pamiętamy, jak się piszą, niestety. Dlatego uważam, że warto uczestniczyć w tych dyktandach, warto więcej czytać, czytać książek.
Laureaci dyktanda otrzymali nagrody finansowe i rzeczowe oraz pamiątkowe dyplomy ufundowane przez Podlaski Oddział Stowarzyszenia Wspólnota Polska w Białymstoku ze środków finansowych Kancelarii Senatu RP. Między innymi w przyszłym roku czeka w Polsce reforma ortograficzna. Efekt będzie taki, że już za rok, kiedy pochylimy się nad dyktandem na Łotwie, to będziemy posługiwać się już normami, które obowiązują od 1 stycznia 2026 roku.
3 października w Domu Polskim odbyła się impreza dla dzieci i młodzieży pod tytułem Wspominając wakacje, organizowana przez Centrum Kultury Polskiej w Daugavpils. Spotkanie zgromadziło młodych uczestników z Daugavpils, Rezekne i Krasławia, którzy wspólnie dzielili się wakacyjnymi przeżyciami.
Wydarzenie rozpoczęło się od wspólnego oglądania fragmentów spektaklu o szkolnych przygodach małego kotka Pimpusia Sadełko, inspirowanego twórczością znanej polskiej pisarki i poetki Marii Konopnickiej.
Barwna inscenizacja wprowadziła uczestników w świat szkolnych perypetii i wyobraźni, stanowiąc doskonały wstęp do dalszej części programu. Następnie każda grupa zaprezentowała swoją wakacyjną historię. Uczestnicy opowiadali o miastach, które zwiedzili, pokazywali zdjęcia i krótkie filmiki, wymieniali się wrażeniami z wycieczek. Zespół Kukuleczka z Centrum Kultury Polskiej zaprezentował fragment tańca, który wykonywał podczas letniego święta pieśni i tańca w Rydze. Z kolei młodzież z Krasławia podzieliła się wrażeniami z wakacyjnej podróży do Polski, a także zaśpiewała piosenkę, której nauczyła się podczas pobytu. Młodzież z Rezekny przygotowała prezentację multimedialną ukazującą ich aktywność w czasie letnich wakacji, a grupa z Daugavpils przedstawiła swoje wrażenia z wakacyjnej podróży do Polski w formie scenki teatralnej pełnej humoru i charakterystycznych sytuacji z życia codziennego. Publiczność z uśmiechem śledziła ich przygody, rozpoznając w nich własne wakacyjne doświadczenia. Spotkanie zakończyło się wspólnym poczęstunkiem, a także tańcami i zabawami w podwórku Domu Polskiego. Wszyscy uczestnicy otrzymali upominki od organizatorów. Projekt Spotkanie integracyjne Wspominając wakacje jest finansowany ze środków ambasady RP w Rydze.
Sezon twórczy w Centrum Kultury Polskiej nabiera obroty. W Galerii Domu Polskiego została otwarta kolejna wystawa prac plastycznych, tym razem prac artystki Dace Abrickiej pod tytułem Kolorowe chwile.
W czwartek, 9 października, Galeria Centrum Kultury Polskiej rozkwitła nie tylko na płótnach. Kwiaty pojawiły się wszędzie, w niezliczonych bukietach o barwach możliwych i niemożliwych. Tematyka wystawy sprzyjała tej ferii kolorów, tworząc atmosferę pełną życia i subtelnego piękna. Tradycyjnie otwarcie wystawy rozpoczęło się performansem w wykonaniu zespołu tańca ludowego Kukułeczka, który wprowadził gości w artystyczny nastrój. Dace Abricka urodziła się w Prelach, lecz większość życia spędziła w Daugavpils. Uczyła się w Koledżu Sztuki w Rezekne, a następnie studiowała sztukę monumentalną, malarstwo na Łotewskiej Akademii Sztuk Pięknych. Obecnie prowadzi zajęcia z malarstwa w Daugavpilskiej Średniej Szkole Designu i Sztuki Saules Skola. Główne miejsce w twórczości artystki zajmują natura i pejzaże. Kwiaty fascynują mnie swoją różnorodnością form i kolorów, subtelną strukturą i fakturą, która zawsze potrafi zaskoczyć. Każdy promień słońca, każdy cień tworzy własną opowieść, która mnie inspiruje i zachęca do malowania. Mam nadzieję, że również widz odnajdzie w moich obrazach chwilę, która przemówi właśnie do niego, podkreśla Daca Abricka.
Prezentowane na wystawie prace odzwierciedlają subtelne spojrzenie artystki na otaczający świat i zapraszają widza do zanurzenia się w harmonijnym świecie barw, gdzie kwiaty i pejzaże natury oferują nie tylko wizualną przyjemność, lecz także emocjonalną podróż przez letnie chwile.
Dzisiejsze wydanie Akcentów Polskich dobiegło już końca. Serdecznie dziękuję Państwu za spędzony wspólnie czas. Mam nadzieję, że wszyscy spotkamy się już niebawem podczas emisji naszego następnego jesiennego programu. Do zobaczenia!